Halo, dzień dobry. Co tam mamy? Cześć, dzień dobry. Witajcie moi drodzy serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dziś nadszedł ten wielki, wyczekiwany dzień. Nareszcie jest klucie kurczaków. I jeśli jesteście ciekawi, co w tym filmie mam wam do przekazania i ile jest tych kurczaczków, to serdecznie zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, kurka cały czas wytrwale siedzi. Na jajach zasiadła dziewiątego maja, a dziś jest trzydziestego maja, więc trzy tygodnie praktycznie wysiadywała jaja przez dwadzieścia jeden dni, inaczej mówiąc. Dziś rano zresztą już powitałem nowego pisklaczka spod tej kury, ale no nie miałem możliwości nagrania wcześniej dla was filmiku, bo były inne obowiązki i też zresztą dość późno do domu wróciłem. No ale teraz bez owijania w bawełnę i bez zbędnego przedłużania musimy zajrzeć pod kurę i zobaczyć, co ona tam ciekawego skrywa. Bo sam zresztą jestem ciekaw. O proszę. I teraz tak, moi drodzy, jak widzicie, na chwilę obecną aktualnie mamy cztery pisklaczki. Z tego co widzę, dwa są takie w kolorze żółtym. Ten jest bardziej taki brązowy, a ten jest już w ogóle czarny, czy tam ciemny. I tak, mogę jeszcze dodać, że jak widać, ten jest gołoszyjką. Tutaj muszę pilnować, żeby kura też mi nie, przes- nie przeszkadzała, bo chcę właśnie jeszcze tutaj nagrywać dla was. A więc widzicie, że ten jest gołoszyjka. O, piękny maluszek. Kurka, przepraszam cię jeszcze, za chwilę wejdziesz, tylko muszę tutaj widzom pokazać, co ty tutaj masz za pięknoty. Tutaj mamy drugiego pisklaczka, ale już nie gołoszyjkę. Zobaczymy, czy ma łapki obrośnięte, ale chyba nie. Nie, nie ma obrośniętych łapek, ale również jest bardzo piękny. Ale ten, zobaczcie, jaki taki pulpecik z niego, że tak to ujmę. Zobaczcie.
Ładny, ciemny kolor. Tutaj tylko ma takie bardziej yy, jasne jakby no przebarwienia na swoim brzuszku. O, i teraz to ładnie, fajnie widać. I patrząc też na kolor łapek, może być to jakaś, jakiś młody kurczaczek, pisklak od Ayam Cemani, ale pewności na sto procent nie mam. To są tylko i wyłącznie moje podejrzenia i moja sugestia. Ale czas pokaże i zobaczymy, co z tego tak naprawdę będzie. Tutaj mamy tego naszego kolejnego, już ostatniego na razie, póki co, pulpecika. Ładny. Łapek chyba też nie ma obrośniętych. Nie mogę też dokładnie zobaczyć, bo on mi siedzi tak na dłoni, a w drugiej dłoni trzymam właśnie kamerę i kameruję. A więc uwierzcie mi, jest bardzo ciężko, ale spróbuję. Nie, żaden z tych kurczaków akurat nie ma obrośniętych łapek i na razie mamy tylko jednego kurczaka gołą szyjkę. Tutaj, jak możecie też zresztą sami sobie zauważyć, mamy tutaj na kucie jaja, więc to jest już jasny znak i sygnał zarazem, że będzie tu się, tutaj się kluł kurczak, bo zresztą już rozpoczął proces klucia. Tutaj już ładnie to widać. Mamy tam żywego kurczaczka, ładna dziura i niebawem też powinien się wykluć, jeszcze nawet dzisiaj. A kolejne jaja? No, chociaż tutaj też słyszę, jest popiskiwanie w jajku, tutaj jest też pęknięcie skorupy jaja, więc kurczaczek też w tym jaju będzie. A te pozaznaczane jajka są po prześwietleniu, zresztą jak wszystkie, ale po zakończeniu tam, tamtego odcinka z prześwietlania jaj pozaznaczałem te dwa jaja, bo one były według mnie takie dość podejrzane, bo prawdopodobnie są to zbuki, czyli niedobre jaja, z których już prawdopodobnie nic nie będzie, ale je jeszcze zostawiłem. Zobaczymy. No i na razie co? Niech kura tutaj wchodzi do gniazda, niech ogrzewa te pisklaczki i niech wysiaduje resztę kolejnych jajek, bo właśnie takie jaja muszą być jak najbardziej ogrzewane, więc nie ma czasu.
Piękne dźwięki zarówno kury, jak i pisklaczków. I jeszcze do tego ten widok tego kurczaczka. Zobaczcie to. To jest coś przepięknego i cudownego. Uwielbiam takie widoki. Ale uwierzcie mi, że na żywo widać to o wiele, wiele, wiele lepiej niż na kamerze. Co tam nam powiesz ciekawego, co? Maluchu? Co nam powiesz ciekawego? Co? Szkrabie? No, mamusia tu twoja jest. Cieszy się, że ma już swoje dzieci po raz pierwszy w swoim życiu, że się doczekała tego dnia i tego momentu. No to tak, moi drodzy, skoro kura już siedzi na gnieździe wraz z tymi piskleczkami i z tymi pozostałymi jajami, to niech siedzi, nie przeszkadzamy jej i nie denerwujemy przy okazji. Ale mam jeszcze wam coś ważnego do powiedzenia. Mianowicie, po prześwietlaniu tych jaj na drugi dzień, czy tam jeszcze na kolejny dzień, już dokładnie nie pamiętam, ale jakoś to tak było, zajrzałem tutaj do gniazda pod kurę, żeby zobaczyć, w jakiej sytuacji są jajka i tak dalej. To niestety się załamałem, nie ukrywam, troszeczkę i zauważyłem, że jedno jajko mniejsze było zgniecione dość mocno i nie było sensu go pozostawiać do wylęgu, bo nic by z niego już po prostu nie było. A to było smutne, bo to jajo było zalężone, bo tak wyszło na prześwietlaniu jaj. A drugie jajo również chyba musiało być zgniecione, a na, doda- a na dodatek był w nim też kurczak, gołoszyjka, ale oczywiście już nieżywy. Leżał po prostu w gnieździe, bo na skutek tego, że jajo było zgniecione, to on mógł po prostu wypaść z tego jaja i znajdował się, krótko mówiąc, w gnieździe pod kurą. I w ten sposób z trzynastu jaj zostało jedenaście. I teraz z tych jedenastu wykluło się na razie, yy, wykluła się czwórka piskląt, więc jeszcze pozostało sześć jaj do wylęgu, a w sumie cztery jaja, bo te dwa są zaznaczone i prawdopodobnie są to zbuki.
Ale tak jak już wcześniej wspomniałem, pożyjemy, zobaczymy, czas pokaże. Na razie czekamy i cieszymy się tym, co mamy. Więcej kurczaczków jeszcze będzie, dwa na pewno, bo w jednym jaju jest mniejsze nakłucie jaja. W tym drugim jaju jest już widoczny kurczak w jaju, więc powinien się niebawem wykluć, jeszcze dziś. A w trzecim jaju jest słychalne po prostu popiskiwanie pisklęcia i też jest tam małe pęknięcie, więc piskle jak najbardziej też będzie. Generalnie cieszę się bardzo z tego powodu, że są już kurczaczki, bo lubię właśnie takie piękne, naturalne lęgi, czysta przyroda i nic poza tym. Ale wiadomo, że wszystko ma zarówno swoje plusy, jak i minusy. O, tutaj zresztą są te jeszcze skorupki yy, po jajach od tych wyklutych już piskląt. O, zresztą tutaj macie jeszcze ślady po tych zgniecionych jajach, jak to żółtko tutaj wyleciało i pobrudziło skorupki innych jaj. O, tutaj na przykład patrząc po skorupie jaja możemy zauważyć i domyśleć się, że jedno piskle wykluło się z zielonego jaja, czy tam z zielonkowatego jaja. Kolejne jajo było takie kremowe. No i to na razie tyle. Mamy skorupek. Drobne części skorupek są tam jeszcze w środku, w gnieździe, ale nie chcę już tego wyjmować, bo bym musiał całkowicie wyjąć pisklaczki, jajka, a to jest na razie niepotrzebne. No i tak, na dziś już będę kończył ten dzisiejszy odcinek. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to pozostawcie jak najbardziej łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz, a my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!